Witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio. Porozmawiamy sobie, poznajmy osobę, która została uzdrowiona przez Ojca Pio. Ta sytuacja była straszna, tragiczna, bardzo poważna choroba, no ale była drobna nadzieja. Była drobna nadzieja, aby go uzdrowić. Z wielkiego wroga Kościoła stał się wielkim czcicielem Ojca Pio. Salve Maria. W ogóle, jeżeli jesteś pierwszy raz, zawsze to nie jest przypadek. Ten kanał jest poświęcony Ojcu Pio, aby zdobywać duszę dla tego wielkiego świętego. I ci, co zasubskrybują kanał w tym filmiku, zostaną włączeni do intencji mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio do najbliższej mszy świętej w tym tygodniu, która jest odprawiana. Po to to jest, abyśmy otrzymali łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. No, piękna historia, którą chciałem Tobie opowiedzieć. To jest Giuseppe Caponi z Arzeno. Został on uzdrowiony przez Ojca Pio w 1948 roku. Autor tutaj, który to opowiada, poznał go w 1983 roku. Miał wtedy już 70 lat. I według postawionej mu ongiś diagnozy nie powinien był w ogóle chodzić. On w ogóle nie powinien chodzić. On zaś szczęśliwy i pełen energii był w ciągłym ruchu. Jego przedziwny przypadek omawiany był nawet na specjalnym kongresie medycznym w Rzymie. To jest tak wielki cud Ojca Pio po prostu. Kiedy poznałem go, był już na emeryturze, prowadził bez problemu swą Giulię Sprint. Bardzo też lubił długie spacery. Trzeba było mu się uważnie przyglądać, by zauważyć, iż lekko utyka. Więc człowiek sporo z beznadziei normalnie chodzi sobie, normalnie przebywać. To jest coś naprawdę pięknego. Mówił tak: moja lewa noga jest krótsza od prawej o 2 cm i 4 mm. Powinienem nosić obuwie ortopedyczne, ale po cudownym uzdrowieniu zrezygnowałem z niego. Coś takiego po prostu. Tak Ojciec Pio go uzdrowił. W sumie Pan Bóg, wczoraj o tym sobie właśnie mówiliśmy, że to Pan Bóg uzdrawia, nie w sumie Ojciec Pio. Spotkałem się z Canaponim w jego domu na peryferiach Florencji przy ulicy Elia della Costa. Przytoczę tutaj jego świadectwo. To jest piękne, piękne po prostu świadectwo, bo zobaczymy, z jakim był on w ogóle człowiekiem, zanim w ogóle zechciał pojechać do San Giovanni Rotondo. On mówi tak, w 1945 roku mieszkałem w Sartena. Byłem żonaty, miałem małego synka. Pracowałem na kolejach państwowych przy kontroli urządzeń elektrycznych jednej z głównych linii kolejowych. Rankiem 21 maja wstałem jak zawsze, bardzo wcześnie. Wsiadłem na motocykl i pojechałem do pracy.
Przejechałem około 200 metrów, kiedy potrącił mnie samochód ciężarowy. Został wtedy zawieziony do szpitala w stanie nierokującym żadnych niemal nadziei na przeżycie. Wskutek zderzenia się z ciężarówką doznałem pęknięcia podstawy czaszki, pęknięcia lewego łuku brwiowego, uszkodzenia bębenka usznego, złamania kilku żeber i złamania lewej nogi aż w 5 miejscach. Długo pozostawałem na granicy życia i śmierci, powoli jednak dochodziłem do siebie, aż wreszcie uznano, że niebezpieczeństwo minęło. Powrót do zdrowia był wprawdzie długi, ale niemal całkowity. Ale niemal całkowity. Wyjątek stanowiła noga. Ta, która złamana była w 5 miejscach. Była tak fatalnie połamana, że lekarze nie zdołali jej dobrze złożyć. Jeździłem od szpitala do szpitala, leżałem w Sarteano, w Chiusi i w Montepulciano. Aż w końcu 10 maja 1946 roku trafiłem do kliniki ortopedycznej w Sienie, gdzie przez półtora roku byłem pod opieką profesora Leopolda Giuntiniego. Później przyszła kolej na szpital w Rizzoli, w Bolonii. Od szpitala do szpitala po prostu. Po pierwszych operacjach uszkodzenia kości udowej zostały częściowo zaleczone, lecz wskutek całego szeregu powikłań noga pozostała zupełnie sztywna. Lekarze mówili o, ojej, to jest jakaś taka nazwa, włóknistym zesztywnieniu lewego stawu kolanowego i nie potrafili mnie wyleczyć. Ponadto rany wywołane rozlicznymi zabiegami chirurgicznymi nie goiły się. To jest naprawdę bardzo poważna choroba, jaką miałem. Ponieważ wszelkie próby uelastycznienia stawu zawiodły, lekarze ze sienieńskiej kliniki ortopedycznej postanowili spróbować prowokowanego zgięcia stawu kolanowego na aparacie Zupingera z zastosowaniem narkozy. To jest jakieś, no, bardzo na tamte czasy zaawansowane pewnie jakieś rzeczy były. Narkoza nie tylko miała służyć jako środek znieczulający, lecz działać również rozluźniająco na mięśnie nogi, tak żeby kolano było swobodne. Niemniej jednak blokujące je przystawowe mięśnie i więzadła były tak silne, że i ten zabieg okazał się bezskuteczny. Na domiar złego, z powodu przesilenia nogi na aparacie doszło do ponownego pęknięcia kości udowej i musiałem przeleżeć 3 kolejne miesiące z nogą w gipsie. To był naprawdę bardzo poważny przypadek. Jak sobie przypomnę, ten przypadek później był w ogóle omawiany na jednym z kongresów w Rzymie, widziałem, medycznych, tak jak mówiłem na początku.
I tutaj dochodzimy, dlaczego nie pojedziecie do San Giovanni Rotondo? Taki był podrozdział. Na początku mówi tak, 1948 roku, opowiada Canaponi, wypisano mnie ze sieneńskiej kliniki ortopedycznej jako nieuleczalnie chorego. Słowem, przez całe życie miałem pozostać ze sztywną nogą. Całe życie miał pozostać ze sztywną nogą. Nie było dla niego tej żadnej nadziei. Od szpitala do szpitala jeździł, miał operacje i tak dalej. Pewnie to trwało naprawdę długo. To już mamy 48 rok, a on miał wypadek 21 maja 45 roku. Więc to już jest 3 lata praktycznie. Szukałem pomocy w klinice Rizzoli w Bolonii. Po badaniach, prześwietleniach i konsultacjach uznano, że można by spróbować jeszcze jednej operacji. Lecz z nikłymi szansami na powodzenie. Dodano też, że nawet gdyby zabieg przyniósł poprawę, byłaby ona minimalna. Wobec podobnych perspektyw nie odważyłem się na kolejną operację. On był... I tak mówię, byłem raz załamany, rozwścieczony, jak zranione zwierzę. Nie chciałem z nikim się widywać, nie chciałem żyć. Cały mój ból wyładowywałem na żonie. Lecz udawało mi się, która starała się dodawać mi otuchy. Ona starała się dodać otuchy, a on ją wyżywał się na niej. Poruszałem się o kulach, lecz udawało mi się wlec sztywną nogę jedynie przez parę metrów. Więcej niż dawałem radę. Noga bowiem pokryta była krwawiącymi ranami, które sprawiały mi ogromny ból. A rany te sprawiały mi ogromny ból. Często próbowałem chodzić sam, ale kiedy upadałem na ziemię, krzyczałem z wściekłości, bluźniąc przeciwko Bogu i wszystkim ludziom. Tak był po prostu wściekły, tak był no coś takiego. Często, no właśnie mówiliśmy sobie, czasem ludzie otrzymują chorobę, otrzymują też łaskę nawrócenia. Tutaj było na odwrót, on otrzymał chorobę i jeszcze więcej bluźnił. Moja żona była wierząca, ja nie. Chodziła do kościoła, a ja jej ubliżałem. Bluźniłem przeciwko Bogu, żeby jej dokuczyć. Często z tego powodu płakała. Często z tego powodu płakała. Kiedyś przybył do naszej parafii zakonnik, który miał poprowadzić katechezę. Pochodził z Sartenau. Dowiedziawszy się o moim wypadku, chciał porozmawiać z moją żoną, by dodać jej otuchy. Podszedłem do niej i zapytał, dlaczego nie zawiezie pani swego męża do San Giovanni Rotondo, do ojca Pio, kapucyna, który czyni cuda. A ja, dlaczego nie pojedzie do San Giovanni Rotondo? Żona powtórzyła mi te słowa z nadzieją w głosie, lecz ja wybuchnąłem ironicznym śmiechem, wykrzykując przekleństwa i obelgi również pod adresem ojca Pio. O.
I to jest ciekawe, więc on nawet nie chciał pojechać do Ojca Pio. On nawet nie chciał pojechać. Ona mówi tak. Żona nie chciała stracić tej szansy, to też kilka razy napisała do Ojca Pio, nie otrzymując jednakże żadnej odpowiedzi. Nie dała za wygraną i znów zaczęła ze mną rozmawiać na ten temat i nalegać, by w końcu przystał na jej prośbę. Nawet nie otrzymała odpowiedzi, no, napisała do San Giovanni Rotondo, do Ojca Pio, nie dostała jeszcze odpowiedzi. Teraz bardzo trudna sytuacja. Jutro tobie chcę opowiedzieć o tym, jak oni w końcu dojechali do San Giovanni Rotondo, bo to byłby za długi odcinek, żebym ja to na jedną historię opowiedział, a to jest bardzo, bardzo trudny przypadek, jak takiego człowieka nawrócić. Co Ciebie proszę, jeżeli chcesz, żeby Ci jutro ta historia wyświetliła, zasubskrybuj kanał, bądź na bieżąco z Ojcem Pio, z tym wielkim, wielkim świętym, świętym, no można powiedzieć, na nasze czasy też. Święty, który tak świadczył o Bożym Ciele, o Chrystusie ukrzyżowanym, o łasce odkupienia. I jeżeli zasubskrybujesz kanał w tym tygodniu, to będziesz włączony w intencję mszy świętej, która zostanie odprawiona o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Po to to jest, abyśmy otrzymywali łaski za Jego wstawiennictwem. Tyle mam dla Ciebie na dzisiaj. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria. A nie zapomnij, odmów zdrowaś Marię. Teraz na końcu filmiku wszyscy za wszystkich o łaski potrzebne za wstawiennictwem i Ojca Pio, Matki Bożej, aby o opiekę Matki Bożej pomógł się. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.